Nazywam się Anna Oskwarek, jestem lekarką medycyny, specjalizuję się w medycynie wewnętrznej, medycynie naturalnej, medycynie odżywiania. Jestem też coachem zdrowia, trenerką mentalną. Interesuję się medycyną prewencyjną. O leczeniu nieskomplikowanych infekcji układu oddechowego oraz o gorączce zrobiłam już nagranie. Dzisiaj chciałabym pogłębić temat zapalenia oskrzeli. Chciałabym się podzielić z Wami naturalnymi sposobami, które ja stosuję w mojej codziennej praktyce i którą polecam moim pacjentom. W mojej praktyce lekarza rodzinnego w obecnym okresie jesienno-zimowym przychodzą dziesiątki pacjentów z zapaleniem oskrzeli. Przychodzą przede wszystkim z kaszlem, lekko podwyższoną temperaturą i różnie nasilonymi objawami ogólnymi. Jak radzić sobie, wykorzystując nasze naturalne siły organizmów i substancje naturalne? Zapalenie oskrzeli bardzo dobrze nadaje się do leczenia i wyleczenia środkami naturalnymi. Po pierwsze, należy wsłuchać się w swoje ciało, jakie mamy symptomy, co nam właśnie ciało chce powiedzieć. Organizm wydziela różne hormony, różne substancje biochemiczne do walki z chorobą i chce również wspomóc układ immunologiczny w jego funkcji. Dlatego chce, żebyś ograniczył inną aktywność. Dlatego wysyła ci sygnały, czujesz się zmęczony, dlatego też, że ciało zużywa dużo energii na walkę z zarazkami i potrzebuje odpoczynku, aby sobie z tą całą sytuacją poradzić. Generalnie im cięższa choroba, tym wyższa temperatura, tym człowiek jest bardziej osłabiony. Dlatego nie ignoruj tego sygnału ciała, nie uciszaj swego organizmu tabletkami, daj organizmowi przestrzeń, aby mógł tą walkę wygrać. Pamiętajmy, jeśli mamy osłabiony układ immunologiczny, na przykład w przypadku innych chorób, w przypadku leków lub u osób w podeszłym wieku, temperatura może nie wzrastać i wtedy nie mamy naturalnej informacji o tym, co się w naszym organizmie dzieje. Dlatego temperatura jest ważną informacją naszego ciała. Zapalenie oskrzeli najczęściej jest wynikiem zakażenia wirusowego. Naturalny przebieg to około 2 tygodni, czasem potrzeba 3 tygodni do wyleczenia. W pierwszej fazie dochodzi do uszkodzenia śluzówki, co objawia się bólem takim w układzie oddechowym podczas oddychania oraz lekkim, suchym kaszlem. Temperatura jest podwyższona, ale nie wyższa, raczej nie wyższa niż 38 stopni. Suchy kaszel podrażnia śluzówkę i nie jest korzystny, dlatego wtedy ja polecam stosowanie syropów przeciwkaszlowych, o których opowiem nieco później.
W kolejnej fazie w naturalnym przebiegu zapalenia zaczyna się produkowanie dużej ilości wydzielin. Organizm usiłuje poradzić sobie, chce wydzielić uszkodzone komórki wraz z wirusami lub też bakteriami, jeżeli jest nadkażenie bakteryjne. W tej fazie ważne jest, żeby usuwać wydzielinę z dróg oddechowych i wskazane jest stosowanie syropów ułatwiających odkrztuszanie. W końcowej fazie zdrowienia kaszlemy coraz mniej, ale pamiętajmy, że organizm potrzebuje czasu na regenerację śluzówki. Trwa to właśnie około tygodnia, ale taka skłonność do lekkiego kaszlu może pozostać nawet jeszcze 2-3 tygodnie. Jak wygląda leczenie naturalne? Po pierwsze, należy zadbać o siebie na różnych poziomach. Wyciszyć się, wyciszyć swoje emocje, nie przeciążać się umysłowo, unikać stresu, nie obciążać organizmu, odpoczywać, uspokajać się, mobilizować układ oddechowy głębokimi oddechami, które działają wspomagająco na komórki obronne i poprawiają usuwanie wydzieliny. Także głębokie oddechy są bardzo ważne. Bardzo ważne jest też przebywanie w wywietrzonych pomieszczeniach o stałej temperaturze, dlatego że po pierwsze śluzówki nie lubią gwałtownych zmian temperatur i w wywietrzonych pomieszczeniach jest mniejsze stężenie wirusów w powietrzu, a przez to ułatwiamy organizmowi pracę. Bardzo ważne jest właściwe nawodnienie. Zwłaszcza jeśli mamy gorączkę, potrzebujemy około litra płynów dodatkowo na każdy jeden podwyższony stopień. Śluzówka musi być wilgotna, dlatego że sucha śluzówka ułatwia przenikanie, ułatwia dalsze zakażenie. Ja też polecam zawsze witaminę C, która w dawce 1000 mg na dobę, która pomaga w oczyszczaniu organizmu, usuwa wolne rodniki. Podobne działanie ma zielona herbata, też pomaga w zwalczaniu infekcji. Ważny jest też odpowiedni poziom cynku i witaminy D, które polepszają odpowiedź immunologiczną. Jeśli mamy chłodne stopy, a zdarza się to w miarę często, polecam ciepłe kąpiele stóp w dzień, a ubieranie lekkich skarpetek na noc. Z preparatów ziołowych polecam herbatki na przeziębienie, na przykład z kwiatu lipy albo z czarnego bzu, czy też herbatkę z imbirem, które mają wiele właściwości, które przyspieszają powrót do zdrowia. Również polecam soki hamujące rozwój wirusów. Przeprowadzono ciekawe obserwacje, które wskazują na wysoką skuteczność w infekcjach wirusowych niektórych soków. Należą do nich sok z aronii, granatu czy też czarnego bzu.
Kaszel w początkowej fazie jest suchy, o którym właśnie już wcześniej mówiłam, w tej pierwszej fazie. Wtedy polecam stosowanie syropu z podbiału, z prawoślazu albo syropu z mchu islandzkiego. Możemy również stosować kojący miód. Możemy stosować mieszanki ziołowe przeciwkaszlowe, które świetnie łączą lecznicze właściwości różnych ziół. Zapytajmy w aptece, miła pani aptekarka lub miły pan aptekarz na pewno doradzi. Jeśli kaszlu nie uda się opanować, można stosować krople z kodeiną, ale ona, trzeba pamiętać, że upośledza koncentrację i po jej przyjęciu nie powinno się jeździć samochodem. W kolejnej fazie kaszel jest mokry. Jeśli wtedy mamy problemy z odkrztuszaniem, możemy użyć syropów ziołowych pomagającym właśnie w rozrzedzających wydzielinę. Ja bardzo lubię polecać syrop z tymianku, który ma wiele właściwości leczniczych w zakresie leczenia chorób układu oddechowego, na przykład przeciwzapalne, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne i tak jest moim ulubionym syropem. Inne możliwe ziołowe mieszanki zawierają również ekstrakty z pierwiosnka, z czarnego bzu czy bluszczu. Przeciwzapalnie działa również eukaliptus. I popularna jest też mieszanka ziela nasturcji i korzenia chrzanu, która właśnie ma właściwości przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i dodatkowo jeszcze stymulujące układ immunologiczny. Ja wymieniłam tutaj dużo nazw ziół, ale to zapytajcie, w aptece są różne gotowe mieszanki ziołowe na zapalenie oskrzeli. Pamiętajcie, że ekstrakty są najbardziej wydajne, ale też najwięcej kosztują. Ja polecam zioła już od początku infekcji, ponieważ ich działanie przeciwzapalne zapobiega rozwojowi powikłań. Czego nie polecam? Z doświadczenia mojego, to jest moje takie, nie polecam pełnych dawek syropów ziołowych u starszych lub u ludzi z masywną wydzieliną. Mają oni problemy z odkrztuszaniem, wydzielina może zalegać, zatykać te małe oskrzeliki, no i to prowadzi do powikłań. I u starszych ludzi ja polecam jeden raz dziennie takie właśnie syropy, zamiast polecanych według producenta 2 czy 3 razy dziennie. Czego jeszcze nie polecam? No ja osobiście kąpieli ziołowych. Ważne jest, by temperatura była stała, śluzówki właśnie nie lubią zbyt gwałtownych zmian temperatur, dlatego ja ich nie polecam. W pierwszym momencie jest co prawda polepszenie, ale potem z mojego doświadczenia w niektórych przypadkach właśnie bardzo się pacjentom pogorszyło. Dlatego tutaj jestem ostrożna.
W zapaleniu oskrzeli już też właśnie mówiłam o tym, że ważne jest wystarczające nawodnienie, ważne jest nawilżanie tych śluzówek i na przykład można to zrobić poprzez inhalację albo z solą fizjologiczną, albo rumianku. Ja zamykam kuchnię, podgrzewam wywar rumianku na kuchence około 10 minut, po czym czekam, aż para powoli odparuje, żeby nie było tego skoku temperaturowego. Popularne i skuteczne są również naturalne, prawdziwe olejki eteryczne, takie jak z eukaliptusa, mięty, igieł świerku czy sosny. Przydatne jest również stosowanie okładów z maścią na klatkę piersiową. Ja polecam nasmarować plecy kremem, potem nałożyć warstwę maści z ekstraktów z ziołami lub też z olejkami eterycznymi i przykryć wszystko na przykład pieluchą tetrową i trzymać parę godzin. Ponieważ okłady z maścią ziołową przynoszą bardzo duże efekty, jest to naprawdę bardzo dobry sposób na polepszenie przebiegu zapalenia oskrzeli. Kto powinien zgłosić się do lekarza? Osoby starsze, schorowane, ze spadkiem odporności albo z lekami powodującymi spadek odporności, np. lekami biologicznymi, immunosupresyjnymi, pod wpływem działania chemioterapii. Zgłoś się do lekarza również przy takich komplikacjach jak duże bóle głowy, jak obrzęki na twarzy, ale również jeżeli temperatura podczas infekcji wzrasta, jeżeli jest powyżej 38,5 stopnia, powyżej 3 dni, jeśli pojawiła się żółto-zielona wydzielina. Powikłania to mianowicie zapalenie płuc i sepsa. Bardzo ważne jest wiedzieć, że w zakażeniu lub nadkażeniu bakteryjnym gorączkę mamy właśnie każdego dnia, najczęściej po południu około godziny 17. Temperatura jest rosnąca, jest też wysoka, 39 stopni na przykład. Związane to jest z rozwojem i wysiewem bakterii do krwi. Więc jeżeli temperatura w przebiegu wzrasta, to jest to zły znak. Ważne jest, żeby to wiedzieć, bo w takim przypadku należy zgłosić się do lekarza jak najszybciej. Wtedy potrzebujemy już leczenia przeciwbakteryjnego, czyli antybiotyków. Przy wysokim ryzyku nadkażenia bakteryjnego można od początku stosować tak zwane naturalne antybiotyki, o których opowiem w jednym z kolejnych nagrań. Jak jeszcze możemy wspomóc układ immunologiczny i zbudować odporność? Również opowiem w kolejnym nagraniu.
Podsumowując, zapalenie oskrzeli jest poważniejszą chorobą. Leczenie to zadbanie o siebie, pozostanie w domu, odpoczynek, zadbanie o spokój, stosowanie głębokich oddechów i przyjmowanie witaminy C, zadbanie o odpowiedni poziom cynku i witaminy D, odpowiednie nawodnienie oraz można stosować roślinne syropy na kaszel, naturalne zioła stosowane również w inhalacjach, czy też maści ziołowe. Zadbaj o siebie kompleksowo na różnych poziomach. Przyczyni się to do wyregulowania Twojej gospodarki hormonalnej, a to wspomoże Twój układ immunologiczny. Zapraszam Cię do subskrypcji mojej strony www.annaoskwarek.com. Link jest w pierwszym komentarzu. Dziękuję i życzę dużo zdrowia i uśmiechu. Jeżeli coś jest dla Ciebie niezrozumiałe, masz jakieś pytania, to proszę zapytać albo w komentarzu, albo poprzez stronę wysłać zapytanie dotyczące tego filmiku. Dziękuję.